Prawdopodobnie, jeśli oglądasz ten film, to dlatego, że prokrastynacja jest stałym problemem w twoim życiu. W moim przypadku większość moich problemów wynikała z prokrastynacji. Kiedy przestajesz robić to, co powinieneś i odkładasz rzeczy na później, pojawiają się wszelkiego rodzaju problemy. Twoja produktywność spada, pojawia się niepokój w twoim życiu i zaczynasz unikać odpowiedzialności. Najgorsze jest ciągłe poczucie, że nie robisz tego, co powinieneś. Stoicy byli bardzo zaniepokojeni prokrastynacją. Mamy przykłady historycznych filozofów, takich jak Seneka i Marek Aureliusz, którzy mieli wiele obowiązków w swoim życiu i nie mogli sobie pozwolić na luksus prokrastynacji. To nie jest łatwe, ponieważ wolimy natychmiastowe zadowolenie zamiast się wysilać. Mimo że to nie jest łatwe, jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że chcesz się zmienić. Chcesz zacząć być produktywnym, być panem swojego umysłu i działań. Pokonanie prokrastynacji uczyni cię również szczęśliwszym, ponieważ poczujesz się w zgodzie z samym sobą, gdy zaczniesz działać odpowiedzialnie. Zaczynajmy. Numer jeden. Zmień swój cel. Prokrastynacja to luksus, na który możemy sobie pozwolić w naszym zaciszu spokoju, ale który ujawnia pewien przywilej czasu i wyboru. Wyobraź sobie tylko, ktoś, kto zmaga się z głodem, nie ma przestrzeni mentalnej na prokrastynację. Żyjemy z takim spokojem, który pozwala nam na ten kaprys, ale to właśnie ta cisza wymaga ostrego poczucia pilności. Zauważyłeś, jak szybko się poruszamy, gdy zbliża się ostateczny termin? Gnuśność ustępuje miejsca wybuchowi produktywności, gdy nadchodzi ostatnia godzina, wszystko z powodu impulsu pilności. Aby przerwać ten cykl, dlaczego nie wyznaczyć sobie własnych terminów? Kiedy sam ustalasz swoje terminy, tworzysz narzuconą przez siebie presję, która skłania cię do cięższej pracy i walczy z prokrastynacją. Ale jak zaangażować się w ten harmonogram? Może porozmawiaj z przyjacielem lub członkiem rodziny i zawrzyj umowę. Jeśli nie ukończysz swoich zadań w wyznaczonym czasie, w grę wchodzi niewielkie poświęcenie finansowe. To zobowiązanie tworzy poczucie odpowiedzialności, które staje się skutecznym bodźcem przeciwko pokusie odkładania na później. Numer dwa. Uciekaj od niskopoziomowych rozpraszaczy. Zazwyczaj, gdy prokrastynujemy, to dlatego, że pozwalamy, by nieważne rozpraszacze nas odciągnęły.
To stracone chwile na czynnościach, które nie przynoszą nam wzrostu ani prawdziwej satysfakcji. Brak skupienia często towarzyszy cichemu dyskomfortowi, ponieważ wiemy, że powinniśmy robić coś bardziej znaczącego. Te rozpraszacze nie dają nam prawdziwej przyjemności, prawda? A co, jeśli odwrócilibyśmy tę logikę? Najpierw pracuj, skup się na swoich obowiązkach, a potem pozwól sobie na te małe przyjemności. Wyobraź sobie, jak bardzo satysfakcjonująca byłaby ta przerwa, gdyby była nagrodą za dobrze wykonaną pracę. Więc uporządkuj swoje działania. Priorytetem jest obowiązek, a zabawa później. Numer trzy. Przeorganizuj swoje obowiązki. Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony ogromnym zadaniem, które wydaje się wyczerpywać całą twoją energię, zanim jeszcze zaczniesz? Te przerażające i czasochłonne zadania, które czają się na naszej liście rzeczy do zrobienia, mogą łatwo wciągnąć nas w limbo prokrastynacji. Teraz powiedz mi, czy potrafisz pracować pięć godzin bez przerwy, nie tracąc koncentracji? Wydaje się to niemal niemożliwe. A co jeśli ten maraton zamienimy na sprint? Godzinę może? A co jeśli skrócimy to jeszcze bardziej do pięciu minut? Pięć minut pełnej koncentracji. Kto by nie dał rady? Kluczem jest rozłożenie tych potworów na mniejsze części i podejście do każdej z nich jako do osiągalnej, unikalnej misji. To strategia, która może wydawać się banalna, ale w ten sposób dzielimy nasze wysiłki na małe fragmenty, co sprawia, że prokrastynacja wydaje się przeszłością. Numer cztery. Zrób pierwszy krok. Ten moment, kiedy patrzysz na zadanie i czujesz, że jesteś zablokowany, jest znany każdemu prokrastynatorowi. Początek zawsze jest dużą przeszkodą. Zapomnij na chwilę o czasie, jaki zajmie zakończenie zadania lub o złożoności tego, co masz przed sobą. Skoncentruj się na pierwszym kroku. Ten pierwszy krok jest kluczowy. Przełamuje inercję i popycha nas do kolejnego ruchu, a potem następnego, tworząc przepływ, który sprawia, że reszta procesu wydaje się mniej przerażająca. Co ciekawe, gdy prokrastynator zaczyna, pojawia się pewna magia. Opór maleje, a ciągłość staje się nową normą. Numer pięć. Zasada pięć sekund. Pamiętasz ten moment, kiedy patrzysz na zadanie, wiedząc, że musisz zacząć, ale się wahasz? Otóż jest pewien trik, który pomaga mi walczyć z tym paraliżem. Zasada pięciu sekund. Jest prosta i skuteczna. Działa tak. Licz w myślach do pięciu, spokojnie, bez pośpiechu, po prostu poczuj każdy numer.
W momencie, gdy dojdziesz do pięciu, zacznij robić to, co musisz. Idea jest jasna. Zablokować wszelkie myśli lub wątpliwości, które mogą się pojawić. To liczenie nie jest tylko przygotowaniem, ale swoistym mentalnym rozkazem, który popycha cię do działania, zanim twój mózg zacznie wymyślać wymówki. Ta mała pięciosekundowa pauza może być różnicą między utknięciem w cyklu prokrastynacji a ostatecznym postępem, prawie jak mały rytuał, który daje kopa do rozpoczęcia każdego zadania, które wydaje się górą nie do zdobycia. I wiesz, co jest najciekawsze? Im więcej ćwiczysz, tym bardziej automatyczna staje się ta czynność. Numer sześć. Technika Pomodoro. Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, że można przekształcić te długie godziny pracy w coś łatwiejszego do zarządzania? Technika Pomodoro jest jak układanka czasowa. Dzieli twoją pracę na dwudziestopięciominutowe odcinki pełnej koncentracji, po których następuje pięciominutowa przerwa. Wydaje się to proste, ale magia tkwi w rozbiciu ciężaru pracy na małe eksplozje produktywności. Kiedy patrzymy na blok pięciu godzin pracy, wszystko wydaje się przytłaczające, ale kiedy te godziny są podzielone na mniejsze, łatwiejsze do zarządzania segmenty, wszystko się zmienia. Pracujesz intensywnie przez dwadzieścia pięć minut, to jest twój Pomodoro, a potem dajesz sobie pięć minut na oddech. Po czterech takich cyklach czeka cię dłuższa, dwudziestominutowa przerwa. Ta technika nie tylko utrzymuje cię na właściwej ścieżce, ale także pomaga unikać zmęczenia. Pod koniec dnia możesz spojrzeć wstecz i zobaczyć, że udało ci się skoncentrować przez godzinę i czterdzieści minut z przerwami, które dodają energii. To gra równowagi. Okresy skupionej pracy przeplatane małymi nagrodami w postaci odpoczynku, które utrzymują cię zmotywowanym i produktywnym. Numer siedem. Eliminacja rozproszeń. Nasz mózg to mistrz w szukaniu najłatwiejszego wyjścia. Jeśli obok leży migający telefon lub z kąta pokoju woła cię konsola do gier, zgadnij, dokąd poleci twoja uwaga. Czas na porządki w twojej przestrzeni pracy, przekształcając ją w twierdzę produktywności. Usuń wszystkie pokusy, które mogą odciągać twoją uwagę. Zostaw tylko to, co naprawdę ważne dla zadania, nad którym pracujesz. Zrób listę rzeczy, które zawsze odciągają cię od pracy i po kolei usuwaj je z twojego otoczenia. Jeśli chcesz pozbyć się prokrastynacji, Musisz maksymalnie utrudnić sobie dostęp do tych pułapek. Niech twoja przestrzeń mówi głośniej niż jakikolwiek impuls do rozproszenia uwagi. Dyscyplina jest tu kluczowa. Bez niej najlepsze strategie na świecie nie przyniosą efektów. Mieć silną wolę, by zmieniać swoje rutyny, to klucz. Bez zmiany nastawienia pozostaniemy uwięzieni w tych samych schematach, które ciągną nas w dół. Numer osiem. Ustal nagrody. Wyobraź sobie, że kończysz zadanie i jako nagrodę masz chwilę specjalnie zarezerwowaną tylko dla siebie. Ustanowienie systemu nagród to nie tylko sposób na motywację, ale także na stworzenie pozytywnego cyklu wokół swoich obowiązków. Pomyśl o małych rzeczach, które sprawiają ci radość. Szybki spacer po parku, robienie czegoś, co kochasz, muzyka, która cię rozrusza. Spraw, by każda nagroda była proporcjonalna do wysiłku. Dzielenie zadań na mniejsze części i łączenie ich z natychmiastowymi nagrodami sprawia, że praca staje się grą, w której każda ukończona faza przynosi uczucie satysfakcji. Te małe przyjemności nie tylko zwiększają twoją motywację, ale także tworzą rytm dnia, który równoważy pracę i relaks, dzięki czemu czujesz się pełen energii i gotowy na zmierzenie się z kolejnym zadaniem. Numer dziewięć. Używaj list kontrolnych. Jest coś głęboko satysfakcjonującego w skreślaniu pozycji z listy. Tworzenie listy kontrolnej jest jak rysowanie mapy na swój dzień, gdzie każde zadanie to punkt, który musisz osiągnąć. Zacznij każdy poranek od zapisania wszystkiego, co musisz zrobić. Od najmniejszych czynności po te najbardziej skomplikowane. W ciągu dnia, po zakończeniu każdego zadania, zaznacz je skreśleniem. Ten prosty, wizualny akt skreślenia pozycji może dostarczyć ogromnego poczucia postępu i osiągnięcia, przekształcając pozornie nieprzezwyciężoną stertę pracy w serię małych zwycięstw. Dodatkowo lista kontrolna pomaga zorganizować myśli, priorytetyzować swoje działania i utrzymać koncentrację na tym, co naprawdę ważne. W miarę jak twój dzień posuwa się naprzód, a twoja lista się skraca, zauważasz, że początkowy chaos jest pod kontrolą, a to poczucie kontroli jest kluczowe, aby trzymać prokrastynację na dystans. Numer dziesięć. Ustal jasne granice. Znasz ten moment, kiedy jesteś skupiony i nagle ktoś ci przerywa? Te drobne chwile mogą całkowicie wybić cię z rytmu. Dlatego tak ważne jest ustalenie jasnych granic z ludźmi wokół ciebie. Zacznij od zakomunikowania swoich godzin pracy rodzinie lub współlokatorom. Wyjaśnij, że w określonych porach potrzebujesz przestrzeni wolnej od przerw, aby skupić się na swoich zadaniach.
Może to oznaczać zamknięcie drzwi do swojego biura, założenie słuchawek lub umieszczenie znaku nie przeszkadzać. Tworząc środowisko, w którym przerwy są zminimalizowane, pozwalasz sobie na głębokie zanurzenie się w pracę, co zwiększa twoją produktywność i efektywność. I pamiętaj, te granice nie są tylko po to, by chronić twój czas pracy, ale także by zapewnić, że masz czas na odpoczynek i bycie obecnym z tymi, których kochasz. Numer jedenaście. Priorytetyzuj zadania. Nie wszystkie zadania są sobie równe. Niektóre mają ciasne terminy, podczas gdy inne są ważniejsze w szerszej perspektywie. Dlatego, rozpoczynając swój dzień, kluczowe jest ustalenie priorytetów zadań. Zidentyfikuj te, które są najważniejsze i skup swoje wysiłki na nich. To nie tylko zapewnia, że robisz postępy w sprawach, które naprawdę się liczą, ale także pomaga uniknąć poczucia, że zawsze gonisz za czasem. Zrób listę swoich codziennych zadań i kategoryzuj je według ważności i pilności. Zadania o wysokim priorytecie powinny być zakończone jako pierwsze, podczas gdy te mniej pilne można zaplanować na później. Takie strategiczne podejście nie tylko utrzymuje twój dzień zorganizowanym, ale także redukuje stres, ponieważ wiesz, że posuwasz się naprzód w najważniejszych zadaniach. Z czasem ta praktyka staje się nawykiem, a ty zauważysz, że pracujesz bardziej efektywnie i z mniejszym niepokojem o to, co nadejdzie. Co sądzisz o tych wskazówkach, które pomagają unikać prokrastynacji i zwiększać produktywność? Podziel się swoimi doświadczeniami i powiedz nam w komentarzach, którą technikę chcesz wypróbować lub z której już odnosiłeś sukcesy. Twoja historia może zainspirować innych do zmiany swojej rutyny. Razem budujmy przestrzeń do wymiany i nauki. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.